Z tej strony Kamisia i w tym odcinku będę naprawiać konto koleżanki, która nie gra. Się gra czasem. Jest to K H T Roja. Jak też możecie zauważyć, no już nie jestem na swoim koncie. Jakby ktoś się pytał, mam zgodę na nagrywanie takiego odcinka, mam zgodę na granie. Ja z K H T Roją jesteśmy bardzo zaufane wobec siebie. Za niedługo, nie wiem, ja dwa czy trzy lata od kiedy się znamy. Ja ją bardzo lubię i jakby ona dla mnie jest jak, jak taka siostra. Oczywiście nie znamy się w prawdziwym życiu, ale bardzo bym chciała. Więc jakby ogólnie to jest moja trzecia próba nagrania tego odcinka, bo nie, bo za pierwszym razem wołała mnie kuzynka za oknem. Teraz mnie nie włączyłam mikrofonu, teraz oczywiście włączyłam, mam nadzieję. Więc jakby nie będę opowiadać, co tam mówiłam, ale tutaj jakby ściągnęłam już sprzęt z wszystkich koni. Będę ogarniać teraz. Tutaj wyłożę wszystkie konie, które ona lubi. Takie ona lubi Mustangi, więc no. Dobra, to teraz ogólnie wam opowiem, jak, jak myśmy się poznały i no, takie ogólnie. No to ja kiedyś miałam swój klub. To było bodajże Crystal Queenską, Crystal Queens Unit, tak? I miało, i dodałam pewnego razu, czy ktoś, nie pamiętam, zaczęliśmy tak budować więź w tym klubie, zaczęłyśmy się lubić, dałam jej liderkę. Niestety ten klub upadł i stworzyłam nowy z nią. Jeszcze jedną dziewczyną, która też bardzo dziękuję, ale z nią już straciłam kontakt, może czasem ją widzę na S S O. <clears throat> I często teraz grałyśmy i takie, często się spotykałyśmy. No i jakby pewnego razu wymieniłyśmy się Instagramem i zaczęłyśmy do siebie pisać, takie rzeczy, nagrywać filmiki. Potem poznałyśmy jeszcze jedną dziewczynę, chociaż też już z nią taki słaby kontakt. I często, ojej, i często jakby spędzamy, w sensie na innych też grach, bo ona lekko już przestała grać w S S O. I nie tu.
I takie rzeczy. Jakby <laughs> ja ją bardzo lubię, ona też mamy jakby ustawione takie mm, takie nie wiem, jak to powiedzieć, więc no jakby dużo osób może myśleć, że jakby mam lepsze B F F od niej, ale nie, nigdy nie zastąpi. Jestem jej wdzięczna za wszystko. Jestem, miałyśmy, je, miałyśmy jedną w życiu dramę, taką malutką, ale po, nie wiem, po miesiącu nie dałyśmy bez siebie raz, raz, yy, Boże, rady i wróciliśmy do siebie. No i teraz do tej, do tego momentu jakby mamy kontakt, bez przerwy mamy kontakt, więc no. Oczywiście też teraz się tak lekko zmieniło w mm, moim życiu. Ej, ona kupiła mój makijaż? Jeju. <clears throat> Ej, tak. Więc ja jestem bardzo wdzięczna, jakby ja ją bardzo uwielbiam. Więc ogólnie tu mam też cały ekwipunek. Więc jak to oglądasz, to pozdrawiam. Dobra, więc zaczniemy na razie ogarniać tu szafę. Hmm. W sumie w szafę jej kiedyś ogarniałam. Teraz ją w sumie ogarniam. Hmm. Musiałam się na chwilę wyciszyć, bo mnie znowu kuzynka woła przez okno. Ale to nieważne. Eee, nie, w sumie... Mm, dobra, będzie to. Eee, I przepraszam, że nie było filmiku we wtorek, ale po prostu nie miałam czasu. Więc no. W sumie może być niebieski ten fit, bo to jest mega ładny. Niebiesko-czarny i będzie gites. Hmm. No i nie wiem, co mam jeszcze mówić, ale my naprawdę bardzo się lubimy i znamy się mega długo. Hmm.
Nie pasuje mi ten kask. Ubrałabym coś innego, ale już tam. Nie ma. O, tu były czapki. Dobra, to podłożę. I też jakby, nie wiem, kiedy to wrzucę, ale postaram się. Ten niebieski nie będzie pasować. Nie wiem, ona ma jakoś dziwnie ułożone te czapraki, więc postaram się jakoś ogarnąć. Ojeju. Ten chyba tu dam. To jest czerwony, to tu, ten też. No, ten dam czaprak. Ogólnie muszę sobie kupić taki czaprak i w ogóle y, tą kamizelkę. W sensie tego nie kupię, ale kamizelkę muszę na swoim koncie. Ja, ja teraz jestem bankrutem, mam pięć starcoinsów, więc po ostatnim odcinku w sumie możecie zauważyć. Yy, nie wiem, no tu ma. Ja bo... Okej, to nie jest kantar S S, to tylko halter. Może byście się nauczyli w końcu, skoro robicie grę o koniach. Kantary to są to. Halter. Ogólnie mam ten halter. Ten halter nawet nie wiem skąd. O, mój telefon. Na to nie trzeba zwracać uwagi. E, głowy zmian. Czekajcie, jakie to jest jakieś... I mam mega też dużo zdjęć z nią. Dobra, będzie to o głowie. No i tu też się zaczynają pewne o tu ochraniacze, no to, no to nie muszę patrzeć. Czekaj, będą nie te. Są gites, no. Ogólnie ją często widzę właśnie w, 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 to nie wiem, gdzie to położę. Nie wiem, tutaj. Yy, ma podkowy.
Mm. To są... Czekajcie, bo ja teraz mam rozkminę. Pasowałaby to siodło, ale by do fitu mi nie pasowało też. Ja mam dokładnie poukładane to siodło, a ja mam walnięte w jedną kupę. Się, tu się bardziej staram. Nie to siodło. To bym dała, ale dam to. To ma jakieś niebieskie zwierzę. No, dobra, to damy coś. O, ja pamiętam tą jedną taką torbę, co ona mi w ogóle pokazała, ale chyba ją zapodziała, więc tam tą. Ona była taka fajna torba z piórkiem, z piórem. Albo sprzedała, bo ona była z zadania. Jezus Maria. No to teraz ogarniemy tu. Kwiatek. Nie ma, a ma. Lampion. Yy. W ogóle pamiętam. O, czapka tu była. <coughs> Smoczki w sumie niepotrzebne będą. Yy. Ubranie to chyba była piątka, tak. Dobra. Fit jest w miarę git. No jest git. Dobra. To Julcia możesz ocenić w komentarzach, jak zobaczysz ten filmik. A teraz pojedziemy, e, jakby, nie wiem, który malowy, ale kupimy jedzą, jedzenie, bo nie masz. Konie, konie trzeba czymś karmić. Ojej. Ja w ogóle teraz często gram w S S H, ale czasami zapominam coś nagrać. Ale jeszcze dzisiaj dam filmik. To będę musiała... Nie to. Gdzie tam? A dziewiąty tego nie trzeba tak naprawdę. A i chyba nie masz tego. Ja ten czapkę. Mam nadzieję, że mnie nie zabijesz. Jak kupię troszkę żarełka dla twoich koni. Ech, tylko tyle. Hmm.
Dobra. Teraz ogarniemy, nie wiem, co tu jeszcze można ogarnąć na tym koncie. Ogarniemy w ogóle to, bo jakby tego nie trzeba nawet czytać, bo ja czytałam na swoim koncie. Ja to w ogóle schowam na razie. No tego nie będę usuwać, bo to... Tego nie będę usuwać. No. No. Ogólnie, wait a minute, ktoś gra z klubu? Mm. trzydzieści trzy członków. Dobra, na pewno dzisiaj jeszcze wleci ten live, w sensie nie wleci, tylko będzie live, yy, więc możecie mnie nie wyczekiwać, bo raczej wrzucę ten filmik podczas live'a, więc dobra. To by było na tyle z tego filmiku. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę i takie łapkę w górę i suba, bo to mnie y, bardzo ten pomaga w rozwijaniu się na YouTubie. Więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się we wtorek, jak się uda. Więc bye!